Dzień dobry, witajcie w kolejnym dniu. Mamy nadzieję, że wasz dzień zapowiada się dzisiaj łatwy i prosty. Dziś będziemy czytać historię Abrahama, który dostał trudne polecenie względem o, o swoim synu Izaaku. Jesteśmy w Księdze Rodzaju, dwudziesty drugi rozdział.
Po tych wydarzeniach wystawił Bóg Abrahama na próbę i rzekł do niego: Abrahamie. A on odpowiedział: Otom ja. I rzekł: weź syna swego, jedynaka swego Izaaka, którego miłujesz, i udaj się do kraju Moria i złóż go tam w ofierze całopalnej na jednej z gór, o której ci powiem. Wstał tedy Abraham wczesnym rankiem, osiodłał osła swego i wziął sobą dwóch ze sług swoich i syna swego Izaaka, a narąbawszy drewna całopalenie, wstał i poszedł na miejsce, o którym mu powiedział Bóg.
Chyba nikt z bohaterów biblijnych nie dostał trudniejszego zadania i bardziej absurdalnego jak Abraham w tym miejscu, żeby złożyć swojego syna na ofiarę. Wydaje się, że większość tekstów od razu mówi, że nie można tego robić. To, co robili Kananejczycy żyjący w tej ziemi, to Abraham dostał takie zadanie.
Mm.
Totalny absurd.
Ale to jest bardzo ciekawe, tak? Bo właśnie te ościenne narody postępowały w taki sposób, że składały swoje dzieci w ofierze. I to jest ciekawe, że Bóg wydaje polecenie, które, tak sparafrazuję to, e, że masz teraz robić tak jak świat. Nie?
Mhm.
I to jest bardzo kontrowersyjne.
I wtedy mogłaby się wydawać próba.
E,
Nie, Boże, ja tego nie zrobię.
aha.
Przecież to jest tak jak w świecie. Nie?
Nie? I on musiał jakby, no, takie, no właśnie, <laughs> ale musiał jakby obrać taki kierunek, prawda?
Co za pokusa.
E, to trwało jakiś czas, prawda? Cała ta podróż, ta wędrówka, e, ta próba. No właśnie, nie? Ale, ale to jest takie, to jest też bardzo kontrowersyjna hi, hi, historia. E, Tylko wiesz, ja też widzę coś takiego. Bo tutaj Abraham chodzi już z Bogiem, kiedy by brać za ten początek, kiedy miał siedemdziesiąt pięć lat, prawda, i tam wyszedł z tego Haranu, no to ta jego podróż z Bogiem trwa już trzydzieści, trzydzieści kilka lat, może czterdzieści. I jak tak na początku widzę, że... Znaczy, nie wiem, to jest moja perspektywa tej historii, może się mylę, <laughs> wyprowadźcie mnie najwyżej z błędu, ale widzę, że na samym początku Bóg po prostu daje mu obietnice, które są taką motywacją dla niego, tak? To go popycha, tak? Bóg obiecuje mu syna, obiecuje mu ziemię, e, każe mu wyruszyć, prawda?
I, i, I on idzie. I tak rozumiem, że to jest taka, cały czas to jest takie, takie uczenie się zaufania do Boga. Widzieliśmy do tej pory, że Abraham przeżywa kryzysy w swojej wierze, w swoim zaufaniu. Bóg go podnosi, dalej idzie. Czy, czy Abraham już doświadczył, że Bóg jest wierny i spełnia, spełnia swoje obietnice, chociaż wydają się niemożliwe do, do spełnienia. I, I tak rozumiem, że to jest moment, kiedy Abraham dojrzał na tyle w swojej wierze, że on już nie potrzebuje marchewki, żeby podążać za Bogiem.
Hmm, ciekawe.
Nie? Że do tej pory jakby był e, napędzany przez obietnicę, a teraz jakby Bóg mówi, słuchaj, ja przekreślam tę obietnicę, nie, zabieram ci syna i czy teraz pójdziesz za mną, nie? I ja mówię, to jest takie, takie mocne, nie? Że, że my często, nie wiem, szukamy jakiejś korzyści, a jakby tutaj Abraham dojrzał do tego, że to Bóg jest jego, jego największą wartością, nie?
Największą wartością. Chociaż tu jest właśnie napisane, że yy, syna, którego weź proszę swego syna, swego jedynaka, którego kochasz. Nie? Bóg, był, był świadom tego, którego, na którego tyle oczekiwałeś.
Mhm.
No, to jest ciekawe, na co zwróciłeś uwagę. I tutaj ten fragment pokazuje, że Abraham po raz kolejny, jak w wielu tych historiach, wstaje wcześnie rano i bierze się do dzieła.
Mhm.
I tutaj Abraham wstał, nie budzi Sary, nie konsultuje tego z nią, tylko idzie i realizuje to, co usłyszał od, od Boga.
Mhm.
I to też jest jakby cenne, że ta relacja między Abrahamem a Bogiem jest nienaruszona nikim innym.
Aha. A to jest ciekawe, bo można powiedzieć w małżeństwie razem podejmujemy decyzje ważne, jeżeli chodzi, nie wiem, na przykład o pieniądze, <laughs> no nie?
Budżet.
Jak jakaś większa kwota, no to już trzeba jednak skonsultować z żoną albo z mężem, no nie?
A tu nie takie rzeczy, nie? Jak pieniądze.
A
Tutaj złożyć syna w ofierze. Rzecz niebywale war- przekraczająca wartość czegokolwiek.
to też jest mega lekcja. Mega lekcja, też bardzo trudna mi się wydaje, ale właśnie to jakby pokazuje, że jest Abraham, jest Bóg i nikt po, w to, w, pomiędzy nimi nie może wejść, prawda? Nikt nie może wejść pomiędzy nimi i teraz mówić Abrahamowi e, czegoś innego, nie? Jakby Abraham w ogóle nawet nie chce słuchać innych głosów. On po prostu, to jest takie osobiste, nie? To jest takie bardzo osobiste. Abraham dojrzał do tego, on już znał Boży głos, znał Boga i wiedział, że to jest po prostu, że, że to jest po prostu polecenie, które no naprawdę pochodzi od Boga, nie? Które może wydawać się totalnie jakieś em, dziwne, prawda?
I tak jak ta historia jest kontrowersyjna, ten wniosek, który wyciągnęliśmy, również jest kontrowersyjny. Bo to nie chodzi o to, żeby Z nikim nic nie konsultować. <laughs> Nie szukać żadnej mądrości. Bo znowu Salomon pisał, że mądrość jest tam, gdzie wielu doradców. Nie? Czy mądre rządy jest, są tam, gdzie wielu doradców.
Tak, tak. Tak, tak, tak.
Więc jakby z innej strony można wyciągnąć, że Bóg poprzez Pismo Święte zachęca nas do tego, żeby konsultować to z innymi, radzić się osób mądrych. Ale ta specyficzna historia pokazuje, że Abraham nie szuka wymówek. Nie to, że nie szuka rady, on nie szuka wymówek. On jasno, precyzyjnie zrozumiał swoje zadanie, co nie zawsze jest tak jasne i zrozumiałe w naszym życiu. I on jedyne, co mógłby innych się poradzić, to gdyby szukał wymówki.
Aha.
Jak, jak to zrobić, żeby uniknąć tego i żeby Bóg nie miał, nie było to zły.
Saro, co myślisz na ten temat, żebym złożył w ofierze naszego syna? <laughs>
I to zadanie było powierzone Abrahamowi, a nie jego rodzinie. I to również Abraham rozumiał.
Aha.
Swoją odpowiedzialność w tej rodzinie, swoje zadanie, wyzwanie i dlatego realizuje to, co do niego należy. Jest odpowiedzialny przed Bogiem i, i dlatego się za to wziął i dlatego nie konsultuje tego z Sarą, bo to nie jest ciężar Sary, to nie jest zadanie dla Sary, to nie jest to, co Sara mogłaby udźwignąć najprawdopodobniej i dlatego Bóg zwrócił się do Abrahama, nie do jego rodziny i dlatego Abraham tego nie konsultuje, jest, jest odpowiedzialny.
Mhm. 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 Mhm.
Jakby to też jest taka pewna protekcja Sary przed tym, żeby nie było jej z tym aż tak trudno.
Mhm.
Dlatego, dlatego tak wniosek, że Abraham nie wpuszcza nikogo do tej relacji, yy, ale to nie jest takie uniwersalne, że nigdy nikogo nie powinniśmy pytać, nie? Tylko yy, to, to...
Czyli w wielu sprawach, jeżeli możesz się doradzić, radź się innych ludzi, ludzi wierzących, ludzi z doświadczeniem w danej sprawie. Natomiast są takie sprawy, są takie sprawy, kiedy Bóg w swoim słowie mówi coś do ciebie i wtedy nie ma sensu pytać się innych ludzi, tylko po prostu podążaj za tym, co mówi ci Jezus, do czego wzywa cię Bóg i nie pozwól, żeby jakaś osoba wpchała się w te relacje i kierowała cię w inną stronę.
I sprawdź to, bo krzywda ci się nie stanie. Dalsza część tej historii właśnie o tym mówi.
Tak jest.
Pomodlimy się.
Kochany nasz Ojcze, chcemy wzrastać w naszej wierze. Chcemy, Boże, abyś Ty był naszym skarbem. Abyś Ty, Boże, był tym, kogo kochamy najbardziej. Chcemy, Panie, żeby to nie obietnice, to nie Twoje dary były tym, co nas napędza, żeby podążać za Tobą, ale żeby Twoja obecność, Panie, była, była tym, czego pragniemy najbardziej. Panie, naucz nas też odróżniać sprawy, kiedy trzeba radzić się innych ludzi, kiedy dobrze, aby radzić się innych ludzi, od tych, kiedy trzeba po prostu wsłuchać się w Twój głos i podążać być może zupełnie samotnie, może w zupełnym niezrozumieniu przez innych, ale po prostu podążać za Tobą, może na przekór innym. Panie, chcemy prosić Ciebie o tą wiarę, o tą odwagę w imieniu Jezusa. Amen.
Amen. Dziękujemy za Waszą obecność, za obejrzany kolejny film. Mamy nadzieję, że wnosi to w Wasze życie pewną wartość. Życzymy Wam miłego dnia i dziękujemy za lajki, za komentarze. Do zobaczenia następnym razem.
Pozdrawiamy.